Nie jesteś ty już niewolnicą. Łańcuchy twych kajdan stały się tym łańcuchem, na którym z lochu, co był twą stolicą lat sto, swym własnym dźwignęłaś się duchem. Ty, broniąc siebie wbrew wszelkiej nadziei, broniłaś jedną od czarnej rozpaczy. Wiary, że wolność, prawo, moc idei nie jest cnym wiatrem ust, ale coś znaczy. Żadne cię miano nadto nie zaszczyca, co być nie mogło przed, przez wieki twą ozdobą. Polsko, nie jesteś ty już niewolnicą, lecz czymś największym, czym być można. Sobą. Mówiono, żeś jest pawiem i papugą. Byłaś samotna i przez świat wzgardzona, gdy na niewolę skazano cię długą. Dziś z martwych wstałaś, Polsko odrodzona, tęczą dwubarwną zalśniłaś nad nami, biało-czerwoną mgłą się rozpościerasz. Ci, co nad losem twym płakali długo, już nie pozwolą, byś miała umierać. Będziesz wspaniała i znowu i bogata, jak wówczas, gdy Jagiełły trwało panowanie. Śpiew modlitewny sprzed ołtarzy wzlata, wróconą wolność racz zachować, Panie.